Hej, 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 tutaj SID, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Zero Hour, a właściwie Zero Hour News. Mamy dla Was informację na temat kolejnej aktualizacji, numer 3 w tym przypadku, która wprowadza do gry tryb kooperacji. Ja podam trochę ogólnych informacji, natomiast Daniel w drugiej części odcinka skupi się bardziej na szczegółach. A więc zaczynamy. Tryb kooperacji pozwoli na rozegranie większych operacji, które możemy wykonać w pojedynkę lub w grupie 5 osób. Czyli coś na wzór Terror Hunt z Rainbow Six Siege. Tryb ten będzie miał dwa poziomy trudności, normalny i hardcore. I właśnie ten poziom trudności określi czas reakcji i przewidywalność wrogów. Tryb ten nie będzie faworyzował zabijania wszystkich wrogów, co jest bardzo ważne. Skończy się fragowanie, czy takie właśnie moim zdaniem niedrużynowe podejście do tematu. Czyli będziemy mieli poza tym trybem PvP no troszkę inne podejście w tej kooperacji. No to jest kooperacja, jak sama nazwa wskazuje. Ale będziemy mieli możliwość aresztowania wrogów. Będziemy mogli zbierać dowody, tak jak pakiety metamfetaminy czy broń upuszczona przez wroga. Mi to przypomina bardzo SWATA czwórkę. No jakbym czytał opis aktualizacji albo opis gry do SWATA czwórki. Tam pamiętam nawet, że jak się celowało do wroga, a on się poddawał, to czasami zamiast się poddać, to po prostu udawał i zaczynał do nas strzelać. Czyli płynnie już przeszliśmy do tematu aresztowania. Aresztowanie wrogów może być trudniejsze, jeżeli gramy solo, ponieważ sztuczna inteligencja nie da się zastraszyć tak łatwo w porównaniu do tego, jak na przykład wchodzimy do pomieszczenia, gdzie jest jeden wróg, a nas jest pięciu. No to wtedy już przewyższamy liczebnie wrogów, więc będzie inaczej. Niektórzy z wrogów właśnie mogą się poddać, ale musimy zachować ostrożność, bo no po prostu udają, nie? Udają głupka, udają Greka, potem zaczynają strzelać. Możemy zmusić wroga do poddania się, jeśli podejdziemy do niego od tyłu. No wtedy raczej nie ma zbytnich szans i tylko głupek by udawał jakiegoś bohatera. Gdy wrogowie się poddadzą, to upuszczają broń i możemy ją podnieść jako dowód. To jest to, o czym wspominałem, czyli metamfetamina, bronie upuszczane przez wrogów, czy jakieś inne dowody. Też nie wiadomo jakie dokładnie, bo twórcy na razie tej informacji nie udostępnili, ale może Daniel właśnie do takich informacji dotrze i nam o nich powie. Od tego, czy wróg się podda, może też zależeć jedna rzecz. Ile ma amunicji w magazynku, bo jeżeli prowadziliśmy pojedynek z nimi no to mogli się wystrzelać z tego, co mieli, a więc bez amunicji też raczej nie będą się stawiać. A jak będzie to trudny tryb? No, w zależności od tego, jaki poziom wybierzemy, wrogowie będą mieli różne bronie, czas reakcji, przewidywalność i coś takiego jak poziom strachu. Wszystko będzie zależeć od tego, czy gramy właśnie na poziomie normalnym, czy na hardcore. Liczba wrogów to minimum 25 do 50 wrogów na mapie. Myślę, że to jest ważna informacja. 50 wrogów to już taka, no, spora liczba, nie? Ale jak to będzie wyglądać w praktyce? Jak to klikamy w kooperację i co? No i będziemy mieli normalnie fazę planowania. Będziemy mogli użyć tej tablicy, tabeli planowania, aby wszystko zaplanować, a następnie wypracować to <laughs> razem z naszym teamem pięcioosobowym, trzyosobowym czy czteroosobowym chociażby. I co jest bardzo ważne, po wykonaniu wszystkich celów musimy dotrzeć do punktu ewakuacji, czyli nie, że zabijamy wszystkich przeciwników i mamy ekran wczytywania, tylko musimy jeszcze wrócić do punktu ewakuacji, aby zakończyć operację. I na koniec gra pokazuje nam wynik, dając więcej punktów za aresztowanie niż zabicie. Czyli znowu kooperacja, ale broń ma być tylko dodatkiem. Mamy zabijać tylko wtedy, kiedy trzeba. Czyli wchodzimy i SID hands up! Na przykład coś w tym stylu, nie? No to posłuchajmy, co Daniel ma nam do zaproponowania, jakie ma dla nas informacje. Ten znawca Star Warsów, ekspert od wrestlingu. Proszę bardzo, słuchamy Cię, Daniel.
A dziękuję za udzielenie mi głosu i witam wszystkich widzów bardzo serdecznie. Przed nami kolejna garstka informacji na temat tego koopa i już na sam początek, znaczy no, to z mojej perspektywy, na sam początek dowiadujemy się o tym, że twórcy tej gry, tworząc ten tryb, chcą, abyśmy bardziej mogli taktycznie do tego podejść, do tego trybu, bardziej przemyśleć to, co robimy, a nie szukać jakiejś luki we wszystkim, żeby tylko jakoś sobie ułatwić po najmniejszej linii oporu tutaj przejść ten tryb. Nie, właśnie nie. Próbują w ten sposób, żeby był on taki, no, bardzo urealniony, urzeczywistniony, bardziej taki w ten sposób. Następną rzeczą, jaką jest tutaj, to są po prostu cele na danej mapie. I będzie trzeba wykonać wszystkie cele w danym trybie, w danej mapie właściwie. Takim głównym celem jest to, żeby po prostu zaprowadzić porządek, czyli po prostu ratować tych hostów, rozbroić bombę, Aresztować tych przestępców i tak dalej. Aresztować, zneutralizować. To są właśnie nasze cele. I jeżeli już wykonamy wszystkie te cele, to wtedy z całym zespołem musimy udać się do miejsca ewakuacji i wtedy ukończymy daną misję. No to tak będzie wyglądało, także nie wiem, zobaczymy jak zagramy, ale wydaje mi się, że taki jeden meczyk może dosyć długo trwać. Podejrzewam, że, znaczy długo, no na przykład sam mecz PvP trwał czasami coś koło 40 minut nawet. Myślę, że tutaj może być podobnie. I teraz tak, podejrzani, czyli ci terroryści, mogą, ale nie muszą mieć trasy patrolowania. Czyli po prostu na zewnątrz albo w środku w budynku mogą patrolować miejsca. Mogą, ale nie muszą mieć te trasy nie polowania, tylko patrolowania. Więc to jest takie ważne, że mogą, ale nie muszą. Mogą na przykład leżeć pod łóżkami, stołami, chować się w szafach. Mogą wziąć nawet zakładnika jako tarczy, więc będziemy mieli od razu utrudnienie. Będzie to też w sumie nasza trochę presja. Strzelić, nie strzelić, co tutaj zrobić. Podejrzani mogą też się poddawać na wiele sposobów. W sensie jest wiele kryteriów, dlaczego oni się w ogóle zechcą lub nie zechcą poddać. Na przykład jeżeli mamy przewagę liczebną, to oni się wtedy poddadzą, zawsze się wtedy poddają. Jeżeli jesteśmy sam na sam z tym podejrzanym, no to wtedy tutaj, co już Sebastian wcześniej wspomniał, poziom strachu podejrzanego i wtedy albo on się podda, albo się nie podda. No. I tutaj jeszcze trzeba zaznaczyć, że trzeba pamiętać o tym, że po rozprawieniu się z podejrzanym, czyli na przykład po neutralizacji, po aresztowaniu go, trzeba zabezpieczyć upuszczoną broń jego. Podejrzani będą też umieszczać pułapki na drzwiach i kliny w drzwiach po całej mapie. A pułapki w drzwiach jakie to będą? No, podejrzewam, że jakieś wybuchowe. Także no, będzie trzeba uważać. Wszystko sprawdzić. No, to będzie ciekawe. Na pewno będzie ciekawe. Później mamy coś takiego jak jeszcze punktację misji. Po ukończonej misji mamy punkty, to też już wspominał Seba.
I za wykonanie wszystkich celów otrzymamy 40 punktów, a resztę zdobędziemy, wykonując zadania zgodnie z zasadami zaangażowania. I angażowanie się w podejrzanego, który nie okazał żadnych oznak wrogości, spowoduje ukaranie wyniku oraz uruchomienie pułapek. Czyli jeżeli napotkamy kogoś w budynku i będziemy myśleć, że to jest podejrzany i będziemy mu coś tam kazali, czy nie wiadomo co jeszcze zrobimy, aresztujemy, czy w jakieś inne sposoby, a to nie będzie podejrzane, tylko po prostu jakiś cywil, to zostaniemy ukarani. Zasady zaangażowania, jeżeli nie będziemy nic, inaczej, jeżeli tego nie zrobimy, to dostaniemy punkty karne. Czyli jeszcze raz, jeżeli będzie przejawiał jakieś akty wrogości, nie zrobimy nic, już mamy punkty karne. Jeżeli będzie jakiś ostrzał od podejrzanego, nie zrobimy nic, już są punkty karne. I tak samo nie wolno nam się wycofywać z tego, kiedy przeciwnik się poddaje, z tego nie wolno się wycofywać, nie wolno się też, nie wolno też się wycofywać z tego, jak przeciwnik ucieka. No kurde, te tłumaczenie jest takie dziwne. W każdym bądź razie musimy się wycofać. No nie może być friendly fire, nie może być też strzelania do zakładnika. Takich rzeczy nie może być, bo będą punkty karne. I jeszcze na koniec taka mała informacja odnośnie błędach, że druga aktualizacja, która już była wcześniej, nie przyniosła wielu błędów, ale wciąż jakieś tam pozostały i w części trzeciej, czyli tej, której już właściwie mamy obecnie, już możemy w nią grać, naprawili jakieś błędy techniczne zgłoszone właśnie przez społeczność i bardzo dziękuję społeczności za to, że pomagają im zgłaszać te błędy, wchodząc na serwer Discord. Jeszcze tylko raz powtórzę, że aktualizacja jest już ogólnie dostępna i możemy w nią grać. Także to tyle z mojej strony i no, na razie. Miłego grania.